Hej, nowa gazetka promocyjna od Biedronki już dostępna w naszej apce, oferta obowiązuje od poniedziałku ósmego grudnia. Od poniedziałku do środy, ser żółty Gouda marki Światowid opakowanie kilogramowe, teraz czterdzieści dziewięć procent taniej. Mleko U H T Mlekowita Łączka, złoty czterdzieści dziewięć za opakowanie, przy zakupie sześciu sztuk. Tylko w poniedziałek, masło ekstra z polskiej mleczarni, tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie trzech sztuk, masło ekstra mleczna Dolina trzy dziewięćdziesiąt pięć za opakowanie przy zakupie trzech sztuk. Od poniedziałku do niedzieli, twaróg sernikowy Delikate, tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, serek mascarpone cztery dziewięćdziesiąt pięć opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Od poniedziałku do środy, mleko U H T wypasione, trzy plus trzy sztuki gratis.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Od poniedziałku do niedzieli, wszystkie mąki i skrobia, dwa plus jeden gratis, olej rzepakowy polski, w supercenie za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie kukurydze i groszki, dwa plus dwa gratis, majonez dekoracyjny winiary dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Od poniedziałku do środy, szynka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo marki Kraina Wędlin, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tylko we wtorek, ptasie mleczko jeden plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Wszystkie słodycze z świątecznej linii Magnetic, drugie tańsze opakowanie sześćdziesiąt procent taniej, wszystkie produkty marki Premium Biedronka, drugie tańsze opakowanie pięćdziesiąt procent taniej, mieszaj dowolnie. Wszystkie słodycze Melty, drugie tańsze opakowanie pięćdziesiąt procent taniej, wybrane czekolady marki Milka, dwa plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Tylko w środę. Wszystkie produkty marki Queen, dwa plus jeden gratis, wszystkie kosmetyki marki Nivea, jeden plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Wszystkie produkty marki Vizir, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej, sucha karma dla psa marki Pedigree, jeden plus jeden gratis. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.